Witam serdecznie w ten piękny, słoneczny, uśmiechnięty poniedziałek. Przed nami kolejna relacja z TechPeaks. Zanim opowiem Wam o tym, co się działo w najbliższym tygodniu, bo to dopiero jutro we wtorek, to jeszcze przez chwilę pobędziemy w cieniu poprzedniego tygodnia, podczas którego to gośćmi u nas w Trento było trzech mentorów. Jednym z nich był Fadi Bishara. Człowiek moim zdaniem niesamowity, urodzony w Syrii, który w wieku dwudziestu paru lat przyjechał do Ameryki zostać inżynierem w poszukiwaniu lepszego życia, spełnienia tego swojego amerykańskiego snu. I spełniając ten swój sen, parał się różnymi podróżnymi zajęciami, ale miał też to szczęście, iż pod koniec lat dziewięćdziesiątych był w Dolinie Krzemowej i tam między innymi zajmował się rekrutacją, rekrutacją inżynierów do, do różnych startupów, jego działalność. I ja po prostu przyniósł się do rozwoju wielu obecnie budowanych firm, choćby Nvidia. Obecnie jest on twórcą, partnerem, zarządcą, C E O funduszu Black Box. Jeżeli jesteście startupem z Europy i chcecie próbować swoich sił w Dolinie Krzemowej, to być może właśnie Fadi jest osobą, która może Wam pomóc. Poprzez to, że doświadczenia Fadiego są bardzo głębokie i rozległe, ja w jego jakby przesłaniu, <laughs> którym się z nami podzielił, znalazłem trzy bardzo cenne rady odnośnie robienia rzeczy. To ma stosowanie oczywiście do startupów, do realizowania swoich projektów, ale ogólnie można stosować to wszelako do, do naszego życia, rozwoju kariery, czegokolwiek. Więc pierwsza z tych rad brzmi: rób. Rób cokolwiek, jeżeli nawet to nie jest coś, co pcha cię w stronę twojego celu. Ba, bądź może nawet nie masz w tej chwili swojego celu, nie wiesz, co sobie iść, to rób cokolwiek. Robienie cokolwiek jest zawsze lepsze od siedzenia na dupie i nie robienia niczego, ponieważ robienie czegokolwiek uczy cię nowych rzeczy, poznajesz ludzi i jakby uczy cię kultu pracy, który ci się przyda w późniejszym czasie. Więc jeśli nie wiesz, co sobą zrobić, to zrób cokolwiek. Idź nawet do najgorszej porządnej pracy, tam na pewno zna życia czegoś się nauczysz. Ale bez przesady. Oczywiście podejmij się jakiegokolwiek zadania, ale raz na jakiś czas, to jest drugą ważną radą, spójrz na swoje życie z dłuższej perspektywy. Zastanów się nad tym, czy to, co robisz obecnie, zaprowadzi cię do twojego celu. A jeżeli nie masz tego celu jeszcze w ogóle, to zastanów się, kim będziesz za powiedzmy pięć do dziesięć lat, jeśli dalej będziesz wykonywał to zajęcie, które robisz obecnie, jeżeli dalej będziesz robił to, co robisz teraz, jeżeli nadal będziesz spędzał czas z ludźmi, których spędzasz teraz. Dokąd cię to zaprowadzi za pięć do dziesięć lat. Jeżeli taki obraz Ciebie Ci się podoba, rewelacja, rób tak nadal. Jeśli nie, to zastanów się, co innego mógłbyś robić. I kolejna, trzecia rada odnośnie robienia. Bądź człowiekiem znanym z tego, który robi rzeczy. Jeżeli coś mówi, to dostarcza. Nie szuka wymówek, nie tłumaczy się tym, że bo tak jeszcze nikt nie zrobił, bo tak nie można. Bądź tym, który pomimo tego, że nie można, robi rzeczy. Nawet jeżeli czasami oznacza to złamanie zasad, nikt nie będzie mieć tego za złe, jeśli złamiesz te zasady w dobrym celu i dostarczysz bardzo dobrą wartość. Tak więc podsumowując trzy rady od Fadiego, to po pierwsze, jeżeli już masz nic nie robić, to rób cokolwiek, nawet jeżeli to jest w ogóle nie po drodze z twoimi celami. Dwa. Raz na jakiś czas spójrz na swoje życie w perspektywie, czy to, co robisz teraz, zaprowadzi cię do celu. Kim będziesz za pięć lat w wyniku tego, co robisz teraz. Po trzecie, rób rzeczy. Nie tylko mów, ale doprowadzaj je do końca. Dzięki Wam za uwagę. To na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. W jutrzejszym opowiem Wam o tym, jakie są plany na najbliższy tydzień, a może na dwa tygodnie, jeżeli chodzi o TechPeaks, jak i o, o mój projekt. Jeśli chodzi o Fadiego, to jestem w kontakcie, być może w ciągu najbliższych dwóch tygodni uda przeprowadzić, uda przeprowadzić mi się z nim wywiad. Wtedy usłyszycie go, go na żywo i powiem Wam trochę więcej na temat swoich doświadczeń, tego, jak może Wam on pomóc w Waszej startupowej działalności. Tak więc dzięki za uwagę, miłego poniedziałku i do usłyszenia już jutro. Hejka!